Witek wyciąga broń, strzela. Rykoszet. Tu. Kula przeszywa skroń, kawałek czoła. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Łukasz Kazek History Story. Przypominam, że widzimy się tylko na tym kanale i zawsze we wtorek o godzinie 20. Tak jak powiedziałem, ruszyliśmy już w kraj. Kanał ma dopiero 3 miesiące, a my podróżujemy po kraju i jesteśmy w Kielcach, w miejscu bardzo ciekawym dla historii, bo właśnie tutaj w czasie II wojny światowej była katownia Gestapo. A po 1945 roku, kiedy skończyła się II wojna światowa, przyszli następni kaci, tylko w czerwonej barwie i Urząd Bezpieczeństwa i NKWD katował tutaj tych Polaków, którzy nie chcieli zgodzić się właśnie z tym czerwonym ustrojem. I dzisiaj będzie opowieść o prawdziwym człowieku, o człowieku z krwi i kości, który do końca mieszkał w Kielcach i pochodził z Gór Świętokrzyskich, a nazywał się Henryk Pawelec. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest pracownia projektowa Architektura i Wnętrza z Kielc, którą współtworzy architektka Paula Pióro, wieloletnia przyjaciółka naszego bohatera Henryka Pawelca. To właśnie jej przyjaźń z naszym bohaterem zainspirowała nas do tej opowieści. Link do portfolio pracowni znajdziecie w opisie pod filmem. Pawelec był bez wątpienia człowiekiem prawdziwym, człowiekiem z krwi i kości, który zawsze mówił, że walczył o kraj dla wszystkich, nie dla siebie, dla wszystkich. Był żołnierzem wojny obronnej Polski 1939 roku. Później dowódcą zwiadu konnego Armii Krajowej Oddziału Wybranieckich, który był w zgrupowaniu Jana Piwnika Ponurego.
Później dowodził niepodległościową organizacją Nie, kiedy już Sowieci i Czerwoni wkroczyli do Polski. To był człowiek, który był odznaczony Krzyżem Srebrnym Orderu Virtuti Militari, Krzyżem Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski, trzykrotnie odznaczony Krzyżem Walecznym i dwukrotnie odznaką za rany i kontuzje. I o takim człowieku będę dzisiaj wam opowiadał. Polska szabla, wzór 1934 rok, Ludwikówka, nazywana Scyzorykiem. W końcu jesteśmy w Górach Świętokrzyskich. Tą szablę znaleziono w miejscu, gdzie kwaterowały oddziały majora Hubala. I ta szabla wisiała w domu naszego bohatera, Henryka Pawelca. Przekazał ją do muzeum tutaj w Kielcach, do Muzeum Ośrodka Myśli Patriotycznej. Bardzo dużo pamiątek po Henryku Pawelcu znajduje się w tym muzeum. Bardzo szczerze polecam, aby tu przyjechać i to wszystko obejrzeć. Ze wspomnień pana Henryka wyjawia się jeszcze taka ciekawa opowieść dotycząca właśnie białej broni. Jest 1933 rok. Pan Henryk jest na przedstawieniu, które opisuje wydarzenia z Powstania Styczniowego. Obok siedzą jeszcze ostatni żyjący weterani Powstania Styczniowego, staruszkowie. Na scenie odgrywana jest scena zabicia rannego powstańca. Aktorzy tak wykwintnie odgrywają tą scenę, że młody Pawelec patrzy, jak za chwilę rosyjscy soldaci zabiją rannego powstańca. Wzdryga się, a za rękę łapie go starzec, weteran Powstania Styczniowego i mówi: chłopcze, nie martw się, wy już nie będziecie płacili żadnej daniny krwi. Wasza krew się nie przeleje, macie wolną ojczyznę. Henryk mówi: Boże, ani on, ani ja nie wiedzieliśmy, że za kilka lat wszystko to się skończy i zacznie się krwawa wojna, druga wojna światowa.
Historia powszechna. Podręcznik do historii. Z takiego podręcznika korzystał nasz bohater, zanim wybuchła II wojna światowa. Pawelec ląduje w oddziałach Wojska Polskiego. Kiedy wybucha II wojna światowa, jest żołnierzem. Walczy w wojnie obronnej. Wspomina. Dowódca mówi, że jedzie motocykl z daleka. Zobaczył, że w czasie szkolenia, a później w jednostce miałem dwa sznury, a więc byłem dobrym strzelcem. Ściągniesz tego Szwaba. Patrz, czy jadą Niemcy. Pawelec myśli sobie, ale jak ja rozróżnię, jadą daleko. Nie wiem, czy to Niemcy, czy Polacy. Później szybko przez głowę przypominają się szkolenia z mundurów niemieckich. Mrużę oko, patrzę. Jadą. Rzeczywiście, kierowca to Niemiec. W środku siedzi drugi. Przymierzam. Oko, szczerbinka. Pada strzał. Widzę, jak kierowca puszcza kierownicę i osuwa się na tego w koszu. Wyskakujemy. Hände hoch, ręce do góry. W koszu siedzi oficer. Poddaje się. Mam pierwszego zastrzelonego. Mamy pierwszego Niemca, który się poddał. Jesteśmy pełni entuzjazmu. Wygramy wojnę z Niemcami. Słyszę, jak jeden z kolegów mówi do dowódcy, to ja kropnąłem tego Szwaba. Mało się nie rozpłakałem. On, przecież ja byłem tym, który go zastrzelił. Melduję dowódcy, że to byłem ja, że mam właśnie te dwa sznury, jako strzelec wyborowy. Dowódca klepie, mówi tak, wierzymy, to byłeś ty. Potem rozgoryczenie. Wkraczają Sowieci. Polska jest w kleszczach. Pod Lwowem pada rozkaz wyrzucić broń, zedrzeć mundury, pozbyć się wszystkiego, co ma się ze sobą i uciekać. Rozdział jest rozpuszczony, każdy wraca do domu. Wojna została przegrana. Wycofujemy się. Idziemy przez ziemię nacjonalistów ukraińskich. W pewnym momencie wybiega dwóch z karabinami i z pasami polskich żołnierzy. Myśmy wiedzieli, że oni mordują polskich żołnierzy, którzy wracali do domów. Te karabiny mogły być też z zabicia naszych ludzi. Podchodzą do nas, każą podnieść ręce do góry. Mówią, że odprowadzą nas na bok. Czuję, że za chwilę nas zastrzelą. I w tym momencie nie wahałem się. Miałem schowanego za pasem wisa, zaciągniętego koszulą, pistolet. Wyciągnąłem błyskawicznie, oddałem strzały. Ukraińcy padli trupem. Wraz z moim kolegą Pawłem uciekliśmy. A skąd miałem wisa? A, wisa miałem, jak był ranny major, który był niesiony do szpitala. Zobaczyłem, że spod kurtki wystaje mu piękna broń. Pomyślałem, majorowi w szpitalu ta broń będzie niepotrzebna, a mi się przyda. A później uratowała mi życie.
Kiedy ruszałem na wojnę, wspomina Pawelec, ojciec kawalerzysta powiedział: tłucz i lej skurczybyków. Wojna była przegrana, ale my się nie poddawaliśmy. W kaplicy przy świętej Barbarze, blisko miejscowości Wzdół Rządowy, gdzie urodził się Pawelec, nastąpiła przysięga i od tej pory dla Pawelca zaczęło się nowe życie. On już nie był Henryk Pawelec, on był już Andrzej albo pseudonim Jędrzej, bo tych dwóch pseudonimów używał, kiedy wstąpił do państwa podziemnego i zaczęła się konspiracja. Ten mundur tutaj widzicie, to oryginał. W tym mundurze walczyli partyzanci przeciwko niemieckiemu okupantowi. I to jest kolejny dar od świętej pamięci Henryka Pawelca dla muzeum właśnie w Kielcach. Wszystko, co widzicie, jest oryginalne. Pawelec został dowódcą zwiadu konnego u Wybranieckich, ale też został człowiekiem do tak zwanych zadań specjalnych. Co robił partyzant od zadań specjalnych? Likwidował konfidentów, szpicli, całą maść ludzi, którzy zeszmacili się i współpracowali z Niemcami. Byli bardzo groźni i bardzo niebezpieczni, dlatego że to oni znali ulice, znali obyczaje, znali ludzi. I tak jak na przykład podczas pacyfikacji Michniowa, to szpicle, którzy współpracowali z niemieckim okupantem, wiedzieli, ilu ludzi z Michniowa jest w partyzance. Potem właśnie w takim ubraniu Pawelec musiał jednego z nich wykończyć. Nazywał się Twardowski. I opowiadał, że Twardowskiego złapano i zawsze na trupie zabitego konfidenta wieszano kartkę, za co został zabity. Żeby Niemcy, którzy go znajdą, albo żandarmi niemieccy, wiedzieli, za co partyzanci kropnęli tego delikwenta. Ale wtedy Twardowski zwiał. Ręka sprawiedliwości go dosięgnęła. Po wojnie byli tacy, którzy dalej wykonywali wyroki na konfidentach i Twardowskiego po wojnie kropnęli.
W listopadzie 1942 roku Henryk dostaje zlecenie, aby kropnąć arcyfaszystowską, hitlerowską mędę niejakiego Franca Witka. Był to arcydrań, dlatego że wciągał w konspirację, która i tak była lewą pod przykrywką gestapo, niewinnych i w ogóle nic nieznaczących ludzi, nie wiedzących o tym, że będą współpracować z niemieckim okupantem. Werbował nowe sieci konfidentów i jak macki rozkładał ich po całym obwodzie dzisiejszym świętokrzyskim. Należało go jak najszybciej zlikwidować. Heniek uzbrojony był w wisa, ale również miał też sztylet, gdzie na końcu był cyjanek potasu. Ten sztylet był niewygodny. Błąkał się 2 tygodnie po mieście, aby trafić na Witka. Witek był zawsze dobrze obstawiony. Albo żandarmami niemieckimi, albo swoją gestapowską obstawą. Był moment, kiedy już miał go kropnąć. Już wyciągał sztylet, nagle okazało się, że pojawia się patrol żandarmerii i Witka zasłania. 2 tygodnie chodzenia z takim napięciem powodują niesamowity stres. Wreszcie udaje się na chwilę odpuścić temat, aby w marcu 1943 roku powrócić jeszcze raz. Ulica Mała. Witek stoi w bramie. Mam informację od pani, która z nami współpracowała, że Witek stoi całkowicie bez obstawy. Akurat kończyłem jeść rosół. Pal licho z tym smacznym rosołem. Wyskakuję, wprowadzam do komory zamkowej nabój, drugi ładuje magazynek. Patrzę, idzie Witek. Wychodzę, wyciągam broń. Ludzie, którzy stoją za Witka plecami, patrzą na mnie. Widzą, co się dzieje. Witek się zasłania dłońmi. Strzelam, nie wypał. Wprowadzam drugi, znowu nie wypał. Mijają sekundy. Naboje są trefne. Muszę uciekać. Tu w dół, ulicą Kapitulną. Witek wyciąga broń, strzela. Rykoszet. Tu. Kula przeszywa skroń, kawałek czoła. Leje się krew. Żandarmi szaleją. Wszyscy szukają mnie. Mówi się, że jakiś bandyta atakuje żandarmów niemieckich. Całe miasto w gotowości. Ja zbiegam w dół. Jeszcze raz. Wis na brzuchu. Miasto kipi od niemieckich siepaczy. Zbiegam w dół, a tutaj ośrodek Luftwaffe. Sielanka. Gruby Niemiec leży w hamaku. Wszędzie żołnierze Luftwaffe. Co robić? Wyciągam jeszcze raz wisa. Strzelam. Akurat mój pistolet wystrzelił. Niemiec pada. Krew się leje z głowy. Jak uciekać? Nagle podchodzi do mnie jakaś dziewczyna, obca dziewczyna. Kompletnie jej nie znałem. Wyciąga chusteczkę, ściera mi tą krew, bierze mnie pod rękę i wyprowadza bokiem za całą obławą niemiecką. Nigdy tej dziewczyny nie spotkałem. Nigdy w życiu. A ona uratowała mi życie. Człowiek był młody, chciał żyć. Gdybym ją spotkał jeszcze raz, mówił Heniek, na pewno bym się jej oświadczył.
Wtedy, kiedy uciekałem przed Witkiem, wspomina Pawelec, szukałem fasolki. Fasolka to była taka fiolka z cyjankiem potasu. Zażywało się ją, aby popełnić samobójstwo. Żywcem wpaść w ręce gestapowców to przecież były potworne tortury. Oni i tak potem by mnie zabili, ale jeszcze potwornie torturowali. Udało się. Witka kropnął potem kto inny. Zresztą on już nie był nigdy sprawny. Cały czas węszył, szukał, oglądał się. Był dwa razy ranny. Jego umysł już przestał pracować. Żył w bezustannym strachu. A potem udało się tą świnię zabić. Mieliśmy jeszcze dwie akcje, wspomina Pawelec, aby kropnąć dwóch konfidentów w dwóch wsiach koło Chmielnika i załatwić pocztę w Chmielniku. Miałem do dyspozycji Sławka i Modara. I oczywiście pierwszego konfidenta załatwiamy błyskawicznie w stodole, ani widu, ani słychu. Potem udajemy się do poczty do Chmielnika. Ręce do góry, pieniądze zabrane, wyrwałem kable z centrali, żeby nie mogli połączyć się z żandarmerią i gestapo. Wychodzimy, dzień targowy, pełno chłopów, wtapiamy się w tłum. Widzę, jak już szwaby biegną rozwścieczone na pocztę, ale nas kompletnie nikt nie widzi i nie zna. Potem ochlasta, człowieka, który współpracuje z gestapo cały czas i jest perfidny w swojej współpracy, wydaje ludzi. Wchodzimy do mieszkania, a tu dzieci i jego żona. Jak kropnąć drania? Sytuacja fatalna. Nie możemy. Pytam się, czy łaskawa pani wie, gdzie jest mąż? Tak, w polu, tam, za stodołą rozmawia. Więc Modar zostaje z pistoletem, aby pilnować całego tego towarzystwa, a ja ze Sławkiem idę w pole. Patrzę, rzeczywiście stoi. On już przeczuwał, o co chodzi. Dookoła się rozgląda, ale nie może uciec. Chce uciec, ale nie ma szans. Odczytuję mu szybko formułkę wyroku i w pewnym momencie bierze mnie pod rękę drugi człowiek. Hrabia polski majątku, Łuniewski. Podchodzi do mnie i mówi, czy możemy na boku porozmawiać? Proszę bardzo. Panie, jak pan go kropnie, gestapo wyrżnie całą wieś. Zabije mnie i spali majątek. Ja wiem, że jesteście z organizacji podziemnej, że jesteście z partyzantki, ale proszę się nad tym zastanowić. Błyskawicznie przez głowę przechodzą myśli. Życie ochlasta, czy życie Polaków w majątku? Czy spalona wieś? Czy on jest tego warty? Czy oni mogą za niego zginąć? Wreszcie decyduje się nie zabijać, nie wykonywać wyroku. Jednak życie innych ludzi, większej ilości ludzi jest więcej warte od tego śmiecia.
Henryk Pawelec odszedł w maju 2015 roku. Zawsze mówił, że nie boi się śmierci. Ma czyste sumienie. Mówił także, że zawsze stawiał swoje życie na pierwszym planie. I to chyba naturalne, że tak było. Każdy z nas by tak samo postąpił. Dziękuję, że jesteście z nami. Dziękuję, że subskrybujecie nasz kanał. Dziękuję za każdą wirtualną kawę, którą od was dostaję. Bo dzięki tym kawom możemy podróżować po całym kraju. Tak jak właśnie teraz robimy i jesteśmy w ziemi świętokrzyskiej. Do zobaczenia w każdy wtorek o godzinie 20. Zajrzyjcie również na mój Instagram i na mój Facebook. Zobaczycie tam wiele ciekawych treści, które nie zawsze mogę pokazać na kanale. Pamiętajcie o sponsorze dzisiejszego odcinka, którym jest pracownia projektowa Architektura i Wnętrza z Kielc. Pracownię współtworzy architektka Paula Pióro, wieloletnia przyjaciółka naszego bohatera Henryka Pawelca. To właśnie ona zainspirowała nas do tej opowieści, opowieści o prawdziwym człowieku. Link do portfolio pracowni znajdziecie w opisie pod filmem. Mój kanał znajdziecie pod adresem historystory.pl. Łukasz Kazek, do zobaczenia.